Bałem się tak, bałem się, że nie przyjdziesz, bo ostatnio cię trochę przeczołgałem, ale chciałem sprawdzić, czy masz poczucie humoru wtedy.
Mnie? Czy ja mam poczucie humoru?
Tak, no.
To tylko ktoś, kto mnie nie zna.
Słuchaj, powiem ci szczerze, <laughs> że trafiasz na gościa, który ma nieprawdopodobne poczucie humoru.
To...
Zresztą weź, tak, proponuję ci, żebyś wziął Kuleszę, która zagra ci Dorocińskiego.
On? No. Kulesza potrafi zagrać Dorocińskiego?
A, Kulesza
Kulesza potrafi zagrać wszystko.
No to ja wiem, ja jestem wielkim admiratorem aktorstwa i oraz w ogóle os- osobowości Agaty.
wszystko.
Ale naprawdę Kulesza gra Dorocińskiego lepiej niż Dorociński? A ty potrafisz zagrać Kuleszę?
Zdecydowanie lepiej.
<laughs> Profesor ci przygadał.
Dobrze. Nie potrafię, nie, od, nie odważę się.
Nie potrafi. Okej, okej.
Chociaż. Zrobimy sobie kiedyś taką próbę jeszcze.
Nie, dalibyśmy radę, kierowniku, kurczę.
Tak, to zrobimy sobie taką próbę, co?
Zrobimy, oczywiście.
Dobrze.
Słuchaj,
Chcesz przyjść na tą próbę?
ja nie chodzę na castingi, ja tylko gram.
Ale próbę, żeby popatrzeć.
Na, jak będziecie grali Kuleszę.
Oj, mogłoby się wydarzyć zupełnie jeszcze coś więcej, no ale dobra, no.
Co zrobiłem?
No tylko nie mów, że pauzę.